Siema koroniarze, już w sobotę 17 maja o godzinie 20:15 zmierzymy się na Exbud Arenie z Rakowem Częstochowa. Wpadajcie do naszego sklepu kibica, w którym możecie kupić różne koroniarskie gadżety. W dniu meczu otwieramy go o godzinie 15:30. Od 16:00 zapraszamy Was na sztuczne boisko przy Exbud Arenie, gdzie odbędzie się koroniarska majówka. Bramy stadionu otwieramy o 18:15. Karnetowicze wciąż mogą korzystać z fast tracka, który umożliwi szybsze wejście na obiekt. Na stadionie będzie prowadzona zbiórka na dwuletnią Wiktorię, która zmaga się z zespołem Reta. Zachęcamy do wsparcia. Na sektorze rodzinnym pod patronatem firmy FlySky na najmłodszych będzie czekać mnóstwo atrakcji i animacji, a o godzinie 19:45 zjawi się tam jeden z naszych zawodników. Przyjdźcie na stadion wcześniej, bo przed meczem czekać na Was będzie występ artystyczny Kamila Bednarka. Na dziedzińcu czekać na Was będzie strefa PKO Banku Polskiego. Pamiętajcie także, że cały czas funkcjonują specjalne linie autobusowe, które umożliwią Wam szybszy dojazd na mecze Korony Kielce. Sprawdźcie także ofertę naszych punktów gastronomicznych. Prosimy Was, abyście po ostatnim gwizdku zostali na trybunach, ponieważ odbędzie się oficjalne pożegnanie i podziękowanie za całą piłkarską karierę dla Piotra Malarczyka, a zaraz po nim odbędzie się specjalny pokaz dla kibiców na zakończenie sezonu na Exbud Arenie. Dopingujcie nas, wspierajcie, razem po zwycięstwo!